Halo, halo, widzę, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak i mamy dzisiaj dwudziestego czwartego czerwca oraz jak to robię codziennie, widzę, pokażę wam e, nowy sklep Fortnite, ale jeszcze wstęp chciałem powiedzieć, że możecie zostawić suba na kanale, jak tego nie robicie, e, będzie kozak, więc jak nie masz suba, walnij suba, będzie elegancko, mega dzięki oraz oczywiście dodam tutaj e, do znajomych kilka osób, które mnie zaprosiły e, tutaj do listy, więc jeżeli ktoś z was chce mieć w znajomych, no to widzę mnie zaproście, ja tutaj codziennie na odcinkach sklepowych tutaj Yy, przyjmuję, dobra, lecimy, słuchajcie, na sklep, yy, w ogóle ten, yy, update arenki, prawie dwa tysiące punktów wbiłem, jest naprawdę, powiem wam szczerze, ciężko się gra, ale coraz bliżej do czempiona widzę, dobra, nie ma co gadać, lecimy na sklep, yy, słuchajcie, oczywiście jeżeli chcecie, możecie użyć kodu zakrzakyty, bardzo dziękuję, yy, no i patrzymy, co mamy w sklepie, a dzisiaj mamy, słuchajcie, widzowie, yy, plażowego Midasa, Midas nocy letniej, yy, powiem tak, powiem tak. To jest naprawdę elegancki skin, widzowie. Czekajcie, bo tutaj była notka. Złoty dotyk. Po wyposażeniu zmienia broń w złoto. Likwidacja sprawiają, że tatuaże stają się bardziej złote. Czyli no typowo jak każdy Midas, e, widzowie, e, po dotknięciu broni zmieniają w złotą. E, no i jeszcze taka nowa właśnie opcja w nim, że e, im więcej killi, tym tatuaże robią się bardziej złote. Więc powiem wam szczerze, pewnie <laughs> większość osób będzie grała e, właśnie tym Midasem bez koszulki i będzie robić dziesięć kili i on będzie cały złoty. To będzie mega pewnie kozacko wyglądać. E, zobaczmy też inne style. Widzę, tutaj mamy okulary. <laughs> Możemy założyć okulary, jak szef wygląda wtedy. E, kurtka, widzowie, okulary i złoty reaktywny. Aha, czyli może być niereaktywny, albo może być reaktywny, nie? Czyli możemy być, żeby nie zamieniał się na złoto, albo żeby zamieniał. Okej, to jest całkiem ciekawe. E, no i tak wygląda ten Midas, widzę. Moim zdaniem naprawdę elegancki skinek. Napiszcie w komentarzu, co myślicie. E, i mamy jeszcze taką deskę na plecy. E, deskę na plecy taką surfingową, coś takiego. Dobra, let's go dalej. E, złoty cień, widzowie, czyli jego kilof, słuchajcie. E, taki całkiem spoko, jak za pięćset, taki wiecie, złoto-czarny. Mm, moim zdaniem naprawdę git. Tutaj w ogóle mamy ten znaczek agencji, nie? Chyba na nim. Nice, całkiem nice. E, dalej widzę, złoto i cień reaktywne. Malowanie reaktywne ozłaca się dzięki likwidacjom, ty. Ej, ciekawy jestem, jak wygląda to na przykład jak mamy pięć kili, dziesięć, piętnaście kili, nie? Czyli pewnie robi się no, po prostu coraz bardziej złote. Mega git. E, tylko wiecie, co jest ciekawe, widzowie? Czy jeżeli gramy Midasem i tym malowaniem, to czy broń ma, jest jakby złota, czy ma na sobie to malowanie? Widzę, nie mam pojęcia, jak to jest, napiszcie w komentarzu. E, idziemy dalej, widzę, straszna bajka, czyli tutaj e, coś w stylu, no, czerwony kapturek, widzowie, on ma dwa style, taki i taki. E, spoko skinek, zły topór za osiemset, bęk, łowczyni wilków za pięćset fałdolców, czyli tutaj skórka do broni. E, mamy również huragana, takiego króla burzy, e, błyskawice, czemu te skiny tyłem mi się składają, iks de, e, burzowy błysk, e, oko burzy i słuchajcie, jeszcze turbulencję, czyli skórkę do broni.
Mm, skin Mroczno Serca powrócił, czyli tutaj anioł, anielica ciemna, anielica z takim trochę fioletowym tym, fioletowym światłem, całkiem spoko. Skinek Czacha, skin, który został wprowadzony chyba na walentynki, jak się nie mylę, e, i ma dwa style, taki bardziej serduszkowy i taki gwiezdny, e, no i plecak tak samo, czacha bądź serduszko, widzę, i odblokujemy go poprzez wyzwania czachy, e, więc całkiem spoko. I <laughs> mamy emotkę stanie na kiju. Ej, to jest giga fajne, w sensie, powiem wam szczerze, dzisiaj właśnie tą emotkę w szafce sobie odkopałem i jej używałem. E, fajna jest ta emotka, naprawdę, w sensie za dwieście, a taka... Taka naprawdę całkiem git. E, idziemy dalej. Sowalne podrygi za pięćset, powódź łez za dwieście fałdolców, spoceniec za dwieście, czyli tutaj obciekanie potem. E, mamy te skiny co wczoraj, widzę, czyli latarnię, D J Lamkę, te tutaj e, imprezowe Fiesta Design, zestaw Fiesta Design, e, te świecące skinki, widzowie. Mamy dalej oczywiście emotki, które były też wczoraj, tutaj pokrótce można je pokazać, no ale wiecie, no to już to wszystko było, widzę, wczoraj w sklepie. Tak samo jest świetlik Neonuwa, zestaw Hena z Gilda, czyli Prosta, który wygrał F N C S-y, jest dalej w sklepie, tutaj z lotnią, pyk, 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 to co było wczoraj, widzowie, yy, kowboje i widzowie oczywiście farmerzy, dalej są w sklepie, więc wszyściutko jest, przy tym tani sklepaniec również, yy, plażowe barwy, o kurczę, sorry, wystraszyłem się, widzowie, nie, nieważne, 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 co, yy, idziemy dalej, plażowe barwy, barwne gwiazdy, ładunek flaming, yy, pakiety tutaj są te same co były, widzowie, yy, karnet bojowy, ekipa Fortnite, no i to na tyle w tym sklepie. Jeżeli chcecie, możecie użyć kodu zakrzakyty. Dzięki, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na Discord, na Instagram w opisie. No i co? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się widzowie, elo, elo, bye bye, cześć, cześć, miłego dzionka, widzimy się później na streamie. Trzymajcie się, siemanko.